Skutki myślenia aksjologicznego w pedagogice, bo taki temat chciałbym dzisiaj Państwu zaproponować, spowodowało, że sama myśl aksjologiczna, która jest dzisiaj dominująca w pewnych aspektach teoretycznych, w ujęciach pedagogicznych, powoduje u mnie pewnego rodzaju sprzeciw wobec aż tak powszechnego stosowania aksjologii. Wynika to z faktu, że aksjologia, która zajmuje się wartościami, można by powiedzieć od strony filozoficznej, dotyczy pewnych aspektów związanych z samą metafizyką, czyli ontologią aksjologiczną i epistemologią aksjologiczną. Najlepiej byłoby chyba zacząć od samego wniosku, ten, do którego chcę doprowadzić, czyli postawienia pewnej tezy, a mianowicie, że jeżeli nawet uznamy, że wartości bytują, czyli są realne, to w takim razie która z tych wartości będzie stanowiła myślenie powodujące przedzałożeniowość wprowadzenia założeń do pedagogiki. I tutaj wydaje się, że rozwiązanie jest wyłącznie, czy tylko i wyłącznie arbitralne i stąd powstaje wielkie niebezpieczeństwo ideologizacji, która, na którą narażona jest pedagogika. Bowiem zresztą możemy zobaczyć w przestrzeni życia publicznego, że w zależności od tego, w jaki sposób zmienia się dominacja polityczna w danym kraju, w taki sam sposób zmienia się również pedagogika. Powodem tego jest moim zdaniem przyjęcie dosyć niebezpiecznych założeń wywodzących się właśnie z aksjologii i postaram się to właśnie wyjaśnić. Natomiast na czym powinna opierać się pedagogika? Moim zdaniem pedagogika powinna opierać się na antropologii, ale też nie na każdej antropologii, ponieważ skutki myślenia antropologicznego w pedagogice też będą miały swoje konsekwencje. Otóż, gdy zwrócimy uwagę na samą aksjologię, to pierwszy problem, jaki powstaje, to czy wartości, jak, w jaki sposób wartości bytują i w jaki sposób są poznawane.
Kolejność odpowiedzi na, na te pytania też nie jest przypadkowa, ponieważ w nauce występuje coś takiego jak przedzałożeniowość, czyli mówiąc inaczej, przedzałożeniowość to są takie przyjęte założenia, których nie widać w teorii, natomiast one w sposób ukryty oddziałują na wyciąganie wniosków, które są już zawarte w samej teorii. To myślenie przedzałożeniowe prowadzi nas do filozofii, dokładnie rzecz biorąc metafizyki i epistemologii. Sprzeczka pomiędzy naukowcami dotyczącymi, co jest pierwsze, czy ujęcie metafizyczne, czy ujęcie ontologiczne, czy ujęcie epistemologiczne, jest nie do tej pory nierozstrzygnięta i moim zdaniem nigdy nie będzie rozstrzygnięta. Skupmy się na samej epistemologii wartości, która będzie rozstrzygała o tym, jak poznajemy wartości. W następnym etapie zwrócimy uwagę, jak wartości bytują, czy one są realne, czy, czy tylko są pojęciami stanowiącymi pewien układ odniesienia. Rozpoznanie epistemologiczne wartości będzie wyprzedzać ich ontyczną identyfikację. Dzieje się tak dlatego, że wartości nie spotykamy wśród przedmiotów, czyli bytów nas otaczających. Funkcjonują one jako pojęcia idealne wśród ludzi, dotyczą człowieka, nie są człowiekiem, nie są też przedmiotami ani ich własnościami, choć niektóre koncepcje aksjologiczne tak właśnie sugerują. Gdyby wartości były jakimiś jakościami i stanowiły pewien rodzaj wyposażenia bytu, to taki byt byłby wystarczająco aksjologiczny. Jednak tak oczywiście nie jest, gdyż sam termin wartość zakłada jakąś doskonałość. Zatem gdyby na przykład samochód posiadał jakąś wartość, oczywiście poza wartością ekonomiczną, to taki samochód byłby doskonały. Zaś w przypadku człowieka nie można byłoby mówić o wychowaniu, gdyż sam z natury człowiek wówczas byłby już samowystarczalny. Dlatego na przykład Scheler, mówiąc o wartościach, twierdzi, że są one jakimiś jakościami idealnymi, które można uchwycić poprzez emocje czy intuicję. Wartości u Schelera nie przynależą się do jednostkowych przedmiotów, lecz są usytuowane w świecie idealnym. Epistemologia ujawnia wartości poprzez odpowiednie rozpoznanie, a więc zidentyfikowanie, czym wartości są i czy w ogóle wartości są bytami, jaką strukturę posiada funkcjonowanie wartości. Środkiem do osiągnięcia tego celu jest zabieg, który pozwoli na ustalenie, jak powstają wartości, jak funkcjonują i jak dominują w kulturze i w myśleniu człowieka. Aby rozstrzygnąć o bytowej strukturze wartości, nie można nie wspomnieć o ich powstaniu, czyli istnieniu i funkcjonowaniu, gdyż w przeciwnym wypadku uznalibyśmy je za niefunkcjonujące w środowisku człowieka, a poznane, co byłoby oczywiście absurdem albo przesadą włączenia wartości w sferę myślenia aksjologicznego. Wartości jednak funkcjonują w środowisku człowieka i o tym nie możemy zapomnieć, ale też warto by zwrócić uwagę na to, czym naprawdę są wartości. Otóż moim zdaniem wartość jest pewnego rodzaju jakością, do którego chce dążyć człowiek albo co chce osiągnąć. Zresztą sam termin y, polski wartość pochodzi tak naprawdę z języka ekonomii, że coś jest warte moich zabiegów albo y, chęci y, posiadania. W takim razie w tym aspekcie ekonomicznym wartości dotyczą człowieka. Powtórzę, że wartości nie są człowiekiem, nie są też wyposażeniem jednostkowego bytu ludzkiego, ponieważ, tak jak wspomniałem, wówczas człowiek byłby sam wystarczająco aksjologiczny i nie byłoby mowy czy możliwości mówić o jakimkolwiek doposażeniu, czyli wychowaniu, czy zmianie funkcjonowania człowieka, byłby po prostu już doskonały. Gdyby wartości utożsamić z człowiekiem, to nie byłoby podstawy do odróżnienia tych wartości od człowieka. Człowiek byłby jednocześnie wartością, a z drugiej strony sam by mówił o wartościach, chociażby takich, gdybyśmy, gdybyśmy wzięli pod uwagę takie wartości chociażby jak miłość, pokój, sprawiedliwość, moglibyśmy powiedzieć człowiek, a różnica pomiędzy człowiekiem a wartościami byłaby tylko i wyłącznie różnicą pomyślenia, czyli różnicą myślową, a nie różnicą realną. Obserwacja funkcjonowania wartości pozwoli stwierdzić, że są one czymś odrębnym wobec człowieka, czymś zewnętrznym wobec człowieka. Na tej podstawie nie można jednak wnioskować o istocie wartości, czyli o jej naturze.
Czyli mówiąc inaczej, nie można wnioskować o tym, jakimi wartości są bytami. Czy istnieją obiektywnie, czy istnieją subiektywnie, czy są czymś bytującym poza człowiekiem i kulturą, czy istnieją w obrębie kultury, czy są czymś zewnętrznym wobec człowieka, lecz stanowiącym jego własności. Trwanie wartości w kulturze intelektualnej jest uwarunkowane tendencjami pojawiającymi się na stronicach historii filozofii. Wartości od strony epistemologicznej można poznać na drodze rozumowej jako przedmiot poznania, bądź na drodze uczuciowej jako treść doznania. Ten dualizm teoriopoznawczy został wprowadzony do analizy filozoficznej poprzez Kanta. Podstawą do rozpoznania wartości są podejścia, które można rozpatrywać z punktu widzenia kierunków epistemologicznych. Innymi słowy, wartości są poznawane w epistemologii monistycznej, czyli tak zwanej filozofii podmiotu, bądź w epistemologii metafizyki pluralistycznej, czyli w tak zwanej filozofii przedmiotu. Tutaj ze względu na ujęcie podejścia w tym myśleniu przedzałożeniowym, filozofia podmiotu będzie kładła nacisk, najogólniej rzecz biorąc, na to, co jest subiektywne, a więc na indywidualne odczucia czy wrażenia. Natomiast epistemologia o podstawie pluralistycznej, czyli tak zwana filozofia przedmiotu, będzie skupiała się na aspektach realistycznych albo racjonalnych, mówiąc inaczej, będzie kierowała myśl aksjologiczną w kierunku poznania intelektualnego. Idealizm prowadzi do wnętrza podmiotu i do przeżycia, które od strony pożądania będzie emocjami, zaś od strony poznania będzie scaleniem pojęć. Idealizm będzie więc odnosił wartości albo do tego, co pomyślane, albo do osobistego przeżycia. Z filozofii podmiotu będzie wypływała filozofia powinności, która stanie się zobowiązaniem dla człowieka zarówno w etyce, jak i w pedagogice. I tutaj narzuca się z punktu widzenia pedagogiki pytanie, czy autonomia jednostki ludzkiej, a przecież dziecko również jest człowiekiem, czyli tak samo jak każdy inny z nas, czyli każdy inny człowiek, ma swoją formę widzenia i postrzegania świata. Co prawda jest ona jeszcze niewykształcona u dziecka, ona się kreuje na skutek socjalizacji, ale musimy u podstawy postawić sobie pytanie, czy jako czy rodzice, czy wychowawcy przede wszystkim, którzy są czymś zewnętrznym, obcym, w którym wychowaniu dziecka mogą narzucać mu pewien świat aksjologicznego punktu widzenia, własnego punktu widzenia. Oczywiście można by tutaj podjąć aspekt tak zwany kulturowy, mianowicie wiadomo, że człowiek przychodzi na świat w określonej kulturze. Wiadomo, że też, że będzie podlegał tej kulturze. Ale tu bardzo wyraźnie trzeba odgraniczyć, czy rozgraniczyć pomiędzy kulturą w znaczeniu podmiotowym i kulturą w znaczeniu przedmiotowym. Ponieważ kultura w znaczeniu podmiotowym oznaczałaby, że człowiek jest twórcą kultury. Natomiast kultura w znaczeniu przedmiotowym oznaczałaby, że człowiek jest uczestnikiem kultury, czyli podlega wszystkim prawidłowościom, które są związane z kulturą. W związku z tym pojawia się kolejny problem, czy kultura wyprzedza człowieka, to znaczy, czy kultura w jakiś sposób determinuje człowieka, czy człowieczeństwo, można by powiedzieć. Oczywiście, jeżeli mowa jest o człowieku jako takim, czyli nie ma możliwości od, uciec od tego, abyśmy urodzili się poza jakąś sferą kultury, w której funkcjonujemy, czyli tej mentalności, w której uczestniczymy. Natomiast od strony teoretycznej to nie możemy się cofać w tym ciągu przyczynowo-skutkowym i powstaje pytanie, jak gdyby co było pierwsze, czy kultura, czy człowiek, czyli co wyprzedza, co jest pierwsze w tym układzie przyczynowo-skutkowym. No i tutaj wyraźnie widać, przynajmniej jest takie moje zdanie, że kultura nie mogła być przed człowiekiem, ponieważ inaczej tworzyłaby sama siebie. To człowiek jest twórcą kultury, w związku z tym on jest tą pierwotną przyczyną, która uruchamia mechanizm funkcjonowania w aspektach relacyjnych, pozwalających oddziaływać również w sposób pośredni. W ten mechanizm włączana jest właśnie kultura, która cały czas się tworzy. Notabene chciałbym powiedzieć o aspektach korporacyjnych, które w jakiś sposób tworzą podstawę tej kultury, przekazu współczesnego dla młodego człowieka, kreując w tym, w tym samym no, sposób funkcjonowania, ale tak naprawdę są pewnego rodzaju ukryte założenia, do którego do którego prowadzą tego typu mechanizmy. Nie chcę wspominać na temat, chociaż wspominam, y, dotyczącego samej konsumpcji, jak bardzo współczesna kultura dzisiaj napędza ten konsumpcjonizm. I w związku z tym wpisuje się w jakiś sposób jako przykład w aspekt, o którym wspomniałem na samym początku, a mianowicie, że wprowadzenie aksjologii do pedagogiki powoduje jej ideologizację. Tą ideologizację również widzimy w formach kultury, która dzisiaj dominuje. Jest ona związana z pewnego rodzaju wartościami, które się przedstawia za cenne. Mówiąc inaczej, narzuca się, czy w sposób świadomy, czy, czy nieświadomy człowiekowi. Chodzi o to, że człowiek może być świadomy bądź nieświadomy, natomiast to, co jest narzucane, na pewno jest, na pewno, na pewno jest świadome. Nawet do tego stopnia, że będzie się tę aksjologię uważało jako pewnego rodzaju powinność, czyli podstawę myślenia etycznego. Moja uwaga jest następująca, że jeżeli, dlaczego ktoś ma mi przedstawiać swoje wartości, czyli swój punkt widzenia świata, dlaczego nie może być to mój punkt widzenia świata, który moim zdaniem powinien dominować, bo jest słuszny. I tak każdy z nas mógłby powiedzieć. W związku z tym aksjologia w ujęciu pedagogicznym będzie ten, w ten czy w inny sposób prowadziła do ideologizacji. Natomiast moja teza jest taka, że nie aksjologia, lecz antropologia powinna być podstawą myślenia pedagogicznego. I nie antropologia jakakolwiek, ponieważ z samego antropologicznego punktu widzenia, czyli rozumienia, kim jest człowiek, będzie wynikała cała konsekwencja podejścia do człowieka, rozwoju tego człowieka, czy nawet opisu jego funkcjonowania, a dokładnie rzecz biorąc ten opis funkcjonowania, czyli osobowość, czym zajmuje się oczywiście psychologia, czy funkcjonowania, czym zajmuje się socjologia, wychowania, czym zajmuje się pedagogika. Otóż tutaj w tym przypadku również mamy do czynienia z dwoma podstawami filozoficznymi. Mianowicie, gdybyśmy sprowadzili wszystkie te koncepcje do wspólnego mianownika, to pierwszym pytaniem, jakie by się pojawiło, to jest takie, czy człowiek jest sumą cech, czy człowiek jest podmiotem swych cech.
Bo jeżeli uznamy, że człowiek jest sumą cech, to wtedy powstanie kolejny problem, która z tych cech stanowi o tym, że człowiek jest człowiekiem. I mamy tutaj typowy przykład kartezjanizmu, który właśnie wychodząc z założenia, że człowiek jest sumą cech, podaje, że tą cechą charakterystyczną mówiącą o tym, że człowiek jest człowiekiem, jest świadomość. Cogito ergo sum. W takim razie, jeżeli nie jesteś świadomy, to nie jesteś człowiekiem. Powstaje pytanie, jak śpisz, to jesteś człowiekiem, czy nie jesteś człowiekiem? Ale to są tylko takie dywagacje, natomiast pociąga ten typ myślenia, pociąga za sobą określone konsekwencje. Bo wystarczy na przykład uznać, że kolor skóry jest tym, który stanowi o tym, że człowiek jest człowiekiem. I mamy przykład rasizmu, który jest absolutnie wytłumaczony od strony filozoficznej, od strony etycznej, od strony postępowania. Do tego typu niebezpieczeństwa wpada się, gdy przyjmuje się jakieś założenia, które są tak naprawdę, wiadomo, można je zidentyfikować, które wychodzą z filozofii podmiotu, czyli od filozofii monistycznych, dokładnie rzecz biorąc. Czyli Platon, materializm, to są wszystko tego typu, tego typu filozofie oparte na monizmie. Innym przykładem takiej nieprawidłowej, moim zdaniem nieprawidłowego rozumienia antropologii, to jest ujęcie czy strukturalne, czy hermeneutyczne, gdzie człowiek jest interioryzacją totalizacji nierefleksyjnej. Tak żeby w, w opozycji do Kartezjusza powiedzieć, myślę, więc mnie nie ma. Tam dokładnie wychodzi z tej filozofii, że jeżeli ja myślę, to znaczy, że mnie nie ma. Ponieważ bytem, który jest, jest język, a język jest nierefleksyjny. Skoro człowiek jest refleksyjny, to znaczy, że nie jest bytem. I tylko jest człowiekiem na tyle, na ile ma udział w języku. Mówiąc już o innych aspektach włączenia tego, tego, tego rozumienia strukturalistycznego, kultura będzie wtedy stanowiła tą podstawę do tego, czy człowiek jest człowiekiem, czyli uczestniczenia. Jeżeli człowiek uczestniczy w kulturze, uczestniczy w technologii, to znaczy, że tak, a jak nie uczestniczy, to znaczy, że jest wykluczony. Mało tego, nie tylko, że jest wykluczony, ale też nie jest człowiekiem. A w dodatku w tych ujęciach strukturalnych, gdzie określa się człowieczeństwo na miarę funkcji, to proszę zwrócić uwagę, że jeżeli funkcja by stanowiła o człowieczeństwie, czy jaką funkcję pełni, to weźmy jakąkolwiek funkcję. I wtedy okazałoby się, że pan prezes jest człowiekiem bardziej niż pani, która sprząta u tego prezesa, która ma inną funkcję. W związku z tym jest człowiekiem mniej. Już nie mówiąc o tym, że wyrzuca się ludzi z pracy, ponieważ określa się, że od strony funkcjonowania firmy oni są nieprzydatni albo stanowią pewien problem materialny, który powstał w tej firmie. W związku z tym jak gdyby są pierwszym elementem do, do wyrzucenia. Funkcjonalizm antropologiczny właśnie będzie prowadził do tego typu rozwiązań, które od strony etycznej na podstawie ich filozofii zostaną uzasadnione w sposób absolutny. Gdy natomiast przyjmiemy, że człowiek jest pod, podmiotem swych cech, to znaczy, że te cechy mogą oczywiście w różny sposób funkcjonować, ale niezależnie od tego, czy będzie posiadał jakąś cechę, czy nie będzie posiadał jakiejś cechy, będzie zawsze człowiekiem. Mamy też taki, można odnieść do pedagogiki specjalnej, gdzie jeszcze parę lat temu mówiło się, że człowiek niepełnosprawny jest prawie człowiekiem, w sensie takim, że jest jakby sprawny, jakby niesprawny, ponieważ główna myśl cała antropologiczna była właśnie skupiona na funkcjonalności, a dokładnie rzecz biorąc w tych aspektach funkcjonowania społecznego zwracano uwagę na aspekt pracy. To, co Lenin powiedział, jak nie pracuje, to niech nie je. To notabene parafrazował świętego Pawła, który powiedział, kto nie chce pracować, niech nie je, a to jest zasadnicza różnica w tych ujęciach, ponieważ no, są osoby, które są niezdolne do pracy. W związku z tym, jak widać, komuniści od strony ideologicznej absolutnie mieli uzasadnienie, żeby tego typu ludzi eliminować. Notabene robili to samo faszyści, bo to są wspólne korzenie ideologiczne tych dwóch ugrupowań. One się różnią oczywiście między sobą, ale pewne założenia są, są podobne. Czyli mówiąc inaczej, rozumienie antropologii także będzie w jakiś sposób oddziaływało na to, jak będziemy podchodzili do człowieka, jak będziemy go postrzegali, no i w konsekwencji jak będziemy go wychowywali. Także podsumowując no, krótkie rozważanie, chciałbym zwrócić uwagę na to, że aksjologia prowadzi do ideologizacji pedagogiki na skutek tego, że nie jesteśmy w stanie określić, która z tych wartości ma być dominująca i która z tych wartości ma stanowić o celu wychowania.
Tutaj rozstrzygnięcie że zawsze będzie arbitralne, a skoro będzie to rozstrzygnięcie arbitralne, to w takim razie zawsze dominująca władza będzie miała pierwszeństwo, jeżeli chodzi o wybór tego, co oni ideologicznie uważają za właściwe. I to oczywiście przedstawiają do realizacji na poziomie edukacyjnym. Antropologia powinna być tą podstawą, która tworzy podstawy wychowania, jest bazą, jak gdyby fundamentem rozumienia czy wyjścia w układzie teoretycznym yy, dla pedagogiki, ale też, jak powiedziałem, nie każda antropologia, ponieważ z tych antropologii również wy-, wynikają określone skutki myślenia. Także tworzenie teorii pedagogicznych powinno się opierać na podstawach takiej filozofii, która będzie służyła człowiekowi, a nie takiej filozofii, która będzie tworzyła podstawy do tego, że każdy rodzaj działania na poziomie ideologicznym, czy to będzie w znaczeniu kulturowym, korporacyjnym, czy politycznym, będzie stanowiło pretekst do tego, żeby naprawiać czy naginać człowieka do swoich własnych poglądów.